Święta wielkanocne można było poczuć w Pracowni Kreatywności u Beni. Bernadetta Mardeusz do swojej pracowni zaprosiła artystów, którzy wytwarzają baranki, koszyczki, pisanki i zajączki. Sama również przygotowała kilka wzorów baranków własnoręcznie przygotowanych z masy solnej, a także warsztaty, jak takie figurki uzyskać.
Będą mini warsztaty z masy solnej, jak tworzyć masę solną i robić różne figurki.
Czyli u ciebie dzieci już umieją, te, które przychodzą na warsztaty, wiedzą, jak zrobić takiego baranka.
Tak, tak, oczywiście znają przepisy, wiedzą, jak, jak, jak to stworzyć, jak to zrobić. Także kto jeszcze nie miał do czynienia z masą solną, zapraszam.
Na zajęcia do Pracowni Kreatywności zaczęła chodzić od niedawna Maja.
Czego się już nauczyłaś?
Y, robienia z masy solnej, masy solnej i różnych rzeczy z niej.
Mhm. Czy podobają ci się takie zajęcia?
Tak.
Dlaczego?
Bo tu jest fajnie i można zrobić coś i sobie zabrać do domu i potem się tym pobawić.
Każdy, kto będzie chciał poznać tajniki przygotowania figurek z masy solnej, może to zrobić w najbliższą sobotę i niedzielę, dziewiątego i dziesiątego kwietnia w Galerii Raj. Bernadetta Mardeusz będzie miała tam przygotowane swoje stoisko od jedenastej do osiemnastej i poprowadzi warsztaty.